Hej, ja jestem Zwirbaum, a to jest 34. odcinek naszej gry Imperium Wendyjskim w Crusader Kings 2 Reaper's Due. No, będziemy powoli, że tak powiem, kontynuować nasze wcześniejsze przygody. Mamy już rok 1008, więc do końca rozgrywki zostało nam, <laughs> mógłbym powiedzieć, niecałe 450 lat, ale mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, że przejdziemy 200... O, to jest nawet takie fajne podsumowanie. 240 lat. No to tutaj powoli patrzymy. Tutaj cały czas będziemy chcieli dokonać w końcu nawrócenia tej prowincji Pińsk na Romówę i wtedy jak nawrócimy to na Romówę, będziemy mogli w takim razie wtedy po prostu już zmienić z charakteru plemiennego tej prowincji w końcu na feudalną. Dlatego na razie mamy karę za... Znaczy mamy ten alert, że trzymamy z jak gdyby zły typ jak gdyby holdingu. Zawsze możemy uzurpować tytuł, możemy tworzyć tytuły, nie chcę tworzyć tytułów. Tutaj możemy specjalne akcje, które nie są niczym ciekawym. Tutaj możemy za to powołać nowych dowódców trzech. Miłosz, Bezprym, jak i Gniewosz powinni się cieszyć, bo w tym momencie dostali prawo i możliwość umierania za naszą piękną, cudowną ojczyznę. Dobra, tutaj, kurczę, wszędzie są te siatki przemytnicze, przez co mamy tutaj o wiele droższe koszty budowania. Przez co oznacza, że nie mam ochoty <laughs> płacić na przykład 1500 sztuk złota niestety. A tutaj chciałbym już w końcu zacząć też kolejne osiedla, no ale cóż. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się pousuwać te siatki szpiegowskie. Na razie sobie pozbieramy gotówkę. Tutaj mamy dziecko, które nasza księżniczka Eufrozyna, nasza córeczka, która niech będzie powiedzmy dyplomatką. No, w sensie niech się uczy dyplomacji, nie że będzie, bo dyplomatki to są takie teczki, jak dobrze pamiętam, takie. To była taka bardzo ciekawa, że tak powiem, dygresja. Przy czym bardzo ciekawa, mam na myśli bardzo nudna i nieciekawa. Tutaj mamy możliwość, żeby nasza żona, która z nami zerwała wcześniej, żeby ponownie z nami zapadła, że tak powiem, w miłość, w sensie wpadła w miłość po prostu, bo chce, żeby dostać dobrego konia i my kupimy jej wspaniałego czarnego rumaka. Jeśli myślicie, że to jest jakiś podtekst, to jesteście strasznymi świntuchami. Dobra, tutaj mamy Turów.
Tutaj ten Turów kusi, przyznam. Czy ja z tobą miałem rozejm, czy coś w tym stylu? Nie pamiętam, przyznam. Mamy z tobą rozejm. Ale z rozejm się nam skończy z tobą? Tak, zaraz nam się kończy z tobą rozejm. Tutaj możemy w końcu też pójść, tak, zająć się Smoleńskiem i tutaj zająć Orszę, która jest nawet słowiańska. Tak jest z twoją siłą. Twoja siła jest nieznaczna. Dlatego gratuluję, zostaniesz naszym celem wojennym. I tak może, to w takim razie może zrobimy to inaczej. Po prostu zobaczmy. Ty masz jedną ziemię, to dostaniesz w takim razie, gratulujemy, dostaniesz Pińsk. Wy się nie zgadzasz, ponieważ zostałeś namówiony. Ty chciałbyś dostać ziemię i ty byś chciała dostać ziemię. To w takim razie potrzebuję tak naprawdę namówić jedną osobę, na przykład ciebie. Dobra. No i zaraz pójdziemy sobie dalej, będziemy tutaj walczyć, wojować ten z Smoleńskiem. Dobra, gratulujemy, dostaniesz w takim razie tytuł. Co? Pragmatyk, pragmatyk. No więc będziemy musieli w takim razie jeszcze jedną osobę ściągnąć. Dobra, mamy dwie osoby, które nas popierają. W takim razie Pińsk. Czy może do ciebie? Ty masz... A nie, ty masz już dwa tytuły, nie chcę dawać tobie zbyt dużo. A tobie damy to hrabstewko. No i teraz nagle mamy... Aha, dobra, okej. Zaawansowana matematyka, widzę, mnie pokonała. Dobra. No to teraz lecimy na Orszę, nasz cel. Nasz cel wojenny. No to powinno być szybka wojna. Aha. Aha, czyli teraz mieliśmy wydarzenie tak jak wcześniej mieliśmy takie wydarzenie. Czyli tutaj widać nie ma dobrej odpowiedzi. Czyli tutaj, bo to było, to jest jak gdyby ta kontynuacja tego wydarzenia, co mieliśmy w związku z tym, że tam był chłop skąpany we krwi, w ciele, że tak powiem, stał przy swoich bliskich. No i wcześniej mieliśmy taką sytuację, że stwierdziliśmy, że go schwytaliśmy go do niewoli, no i potem się okazało, że tak naprawdę był niewinny, a kto inny dokonywał tych zbrodni. A teraz się okazało, że to jednak ten chłop, więc tutaj po prostu chyba nie ma dobrych odpowiedzi, po prostu jest chyba pewnie szansa, że będzie taka opcja dobra, albo takie rozwiązanie dobre, albo ten. Tutaj mamy co? Wy jesteście, wyjdziecie tu na Połock, postaram się was w takim razie tutaj pobić. Pójdę sobie na Witebsk. Dobra, nasza córeczka jest, nie jest najbystrzejszą wojowniczką.
Dobra. No i mamy piękne zwycięstwo. Nasza konkubina do tego, że tak powiem, jest w ciąży. No i dobra, no i tu będziemy sobie Smoleńsk oblegać. Nie, ja będę jej wierzył. Po co mam jej? Dlaczego miałbym jej nie wierzyć? Właśnie, ile masz nasz syn już lat? 6. Stoigniew. Stoigniew jest moim... Niech będzie zadowolony z życia. Czekaj, dostałeś Craven? Ciekawe. Stoigniew może dostać cechę umiarkowanie. Bardzo dobrze. Tutaj zdobyliśmy Smoleńsk za to i pójdziemy sobie na Toropec. Potem zawrócimy na Twer. Zaszturmujemy. I zaszturmujemy. I szturmujemy. I szturmujemy. Bo czymże jest życie bez szturmowania? Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem, ale będziemy tak mawiać. Dobra, Twer tutaj za niedługo powinien nam upaść. Dostaniemy punkty chyba militarne albo ekonomiczne, nie patrzyłem, na pewno nie dostaliśmy kulturowych. Dobra, tutaj nie chcę niepotrzebnie tracić ludzi, dlatego też mamy tutaj straty z powodu ostrej zimy. I mamy córkę Adletę. Adleta. O, ratujże moją córeczkę. O, moja córka chyba nie radzi sobie najlepiej. Tutaj będziemy mieli trochę strat. O! No i Twer jest zajęty. Tutaj pójdziemy na Toropec. Miejmy nadzieję, że dogonimy tych skubańców. Nie dogoniliśmy, w takim razie tutaj pójdziemy. Nie mamy już marszałka za to. Marszałkiem nowym będzie Boguchwał. I Boguchwał będzie jak zwykle szkolił żołnierzy w Sandomierzu. Też nie patrzyłem, jakie mieliśmy tutaj informacje, ale nigdzie nie usunęliśmy niestety tych siatek przemytniczych. Dobra, tutaj przynajmniej dopadłem. Kogoś tam złapałem, tutaj tych was pobiję, mam nadzieję. Zdążę, nie zdążę. Wy pójdziecie potem na Mścisław. 13. O, czyli was dopadnę. Cudownie. Idealnie. To mi się podoba.
Tutaj mogę teraz dokonać szturmu. I drugiego. I już kontroluję więcej ziem. No teraz szybko na Twer pójdziemy. Powinniśmy zdążyć odbić Twer, chociaż nie, chyba nie zdążymy niestety. No. Czy zdążę za to was dopaść? 12 października. Dobra. 26. No ja was tutaj nie dopadnę na czas, ale mogę za to znowu szybko dokonać szturmu. 89%. 29, 18 to jest, znowu spróbuję zrobić taki manewr, że postaram się was dopaść. Dopadłem tą armijkę, może was dopadnę tutaj w Smoleńsku. Sandomierz prosperuje, bardzo dobrze. Tutaj będziecie 7. Będę chciał poczekać do 6. Ach. 26, 31. Dobra, przegraliśmy Żmudź. A, to sobie coś tam na jeźdźcy. Memel jest nawrócony za to na słowiańską wiarę. To praktycznie już tutaj mamy tylko co? Tutaj mamy tą katolicką ziemię. I mamy tą tutaj Romówę. To wszystko poza tym... A, i Witebsk jest katolicki, co mi się nie do końca podoba. Ale reszta jest już w miarę słowiańska. Bardzo dobrze. Tutaj dopadniemy was. O, czy ty jesteś, a moim doradcą z 17 zarządzania? Nasz obecny ma 16, ale ty jesteś wasalem, więc ty chcesz być w tym. Tą jedną różnicę jednego punktu przebolejemy. Za to mamy 100% war score'a i możemy w końcu wysunąć nasze żądania. Bardzo dobrze. Gratulujemy. W takim razie tutaj... Ach, tutaj nie ma... Musimy ulepszyć tylko ten zamek. Ulepszamy do właśnie zamku. Znaczy, bo musieliśmy ulepszyć fort, no i teraz ulepszyć do zamku. No i tutaj mamy w takim razie Orszę pod naszym władaniem. Musimy tylko stworzyć tutaj pomniejszych wasali. No i wszystko jest zgodne z planem. I teraz tak, nasza córka może zostać Sprawiedliwa albo umiarkowana. W sensie temperate to jest po prostu umiarkowanie, na przykład jak to jest w tych, jak jest 7 grzechów głównych i tam jest nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu tak zwane, czyli tak zwane obżarstwo, czy jakkolwiek by to tego nie nazwać. No to właśnie jakby przeciwstawieniem jest to umiarkowanie, tak? Więc w tym sensie to nie jest takie umiarkowanie, że na przykład <laughs> klimat umiarkowany, tylko po prostu umiarkowanie, no, że po prostu takie umiejętność, że tak powiem, opierania się jakimś tam pokusom, nazwijmy to. Czyli nie folgowaniu sobie zbytnio właśnie w takowych. Ale wolę, żeby była sprawiedliwa. No, sprawiedliwa jest, brzmi lepiej. Tutaj możemy mieć naszą armię całkiem nie najgorszą, dobra. Hop, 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 żegnamy tych nie najemników, tylko tych najeźdźców, grabieżców, jakkolwiek byśmy ich nie chcieli nazwać. No i się zbieramy, czy dążymy do naszej stolicy i będziemy się zastanawiać nad kolejnym krokiem. Kanclerz na razie nic nie robi, ale w sumie hazarska rewolta. O, to byłoby... Dlaczego wy jesteście... Nie mówcie, wy się tu się wszyscy nawróciliście na katolicyzm. Co za matoły. Dobra. Tutaj mamy tą hazarską rewoltę. I wy jesteście nomadami. Ja nawet nie wiedziałem, że mogą być takie rewolty powstać u nomadów. No ale z drugiej strony też nie mam zbyt dużego doświadczenia w Crusader Kings. Tutaj mamy Kazań, który... Coś mi się... Tutaj powinien być Kazań. Może? Jakby tak popatrzeć trochę pod innym kątem. No może faktycznie tutaj jest Kazań. Chociaż zawsze mi się wydawało, że Kazań powinien być może ciutkę tak niżej, chociaż to jest pewnie tak inaczej ta mapa tak ustawiona w stosunku do tej mapy z Europa Universalis 4. Bo tutaj powinien być Nogaj... A nie, no zgadza się, bo tutaj byłaby Złota Orda. Dobra. Czyli się zgadza. To mi się coś po prostu pokiełbasiło. No i teraz pytanie, czy ja chcę tutaj trafić na tych panów, czyli właśnie tutaj na Turów teraz, kolejny do podbicia, czy w końcu się zająć tym Tartu? Jaka jest twoja armia? Nie ma zbyt dużej armii, panie Szutr Chlejus z Litwy, czy tam litewski. I moglibyśmy te Tartu wydrzeć mu całkiem łatwo. I to by mogło trafić do któregoś tam z naszych wasali. Chociaż tobie nie, ty jesteś co? Ty jesteś...
Czyli tak, ty jesteś wasalem... Aha, czyli ty jesteś wasalem właśnie żmudzkim. Chyba język mi trochę dzisiaj odmawia posłuszeństwa. Co tutaj mamy? To jest... A, wołyńskie. A, czyli tutaj masz stolicę wołyńską. To jest zawsze trochę śmieszne. Ale... No i teraz pytanie, co byśmy tutaj chcieli? Panonia cały czas tutaj będzie pełnić tą rolę tego bufora. Tutaj mamy co? Tutaj... A, to ciekawe. Czyli tutaj mamy... Nie, czekaj, ty jesteś katolicki władca na sunnickich terenach. O, to ciekawe. Czyli tutaj mamy normalne, feudalne rządy. Czyli tutaj jest ci, że tak powiem, te rządy muzułmańskie w Brytanii powoli upadły. No i co tutaj w takim razie? Gdzie powinniśmy w najbliższym czasie uderzyć? Gdzie chciałbym powoli zacząć inwestować moją gotówkę? Moje pokaźne kwoty gotówki. Na razie mogę zainwestować się w sumie w nadwornego lekarza. Poszukamy jakiegoś i jednocześnie będę chciał zwiększyć naszą świtę. Nie mogę niestety żadnej takiej ciekawej świty powołać. No szkoda. Albo możemy poszukać czegoś w miarę taniego. Czy chcę ciebie... Nie wydajesz się jakiś taki super wyśmienity jako nasz nadworny lekarz. Czy mamy lepszego? Mamy lepszego, więc sio. A, spróbujemy w takim razie poszukać rozwiązania, a nuż się uda. Przeprowadzimy eksperymentalne leczenie. Masz 19 nauki, a może a nuż się uda ci... No tak, czyli mamy syfilis, mamy chorobę <laughs> weneryczną. Szaman Twardomir zapiął ostatni pasek. Jakby tutaj chodzi o to, że jakbym sprawił, że jestem no, unieruchomił mnie na stole operacyjnym. Nie będę okłamywał cię, mój panie. To będzie rozdzierająco bolesne, ale musi być zrobione. Starasz się zaprotestować, Kiedy widzę, że Twardomir <laughs> wziął piłę, ale z powodu jego oszałamiających napojów, które zmusił mnie do wypicia, zacząłem po prostu mamrotać niezrozumiale, czyli po prostu jak gdyby mnie otępił, no i nie byłem w stanie zaprotestować. No i leczenie było udane, ale zapłaciłem ciężką cenę, czyli w tym momencie się okazało, że obcięcie, amputowanie mi dłoni sprawiło, że pozbyłem się syfilisu? O! Jak dla mnie bomba. Co ciekawe, dostałem +1 do nauki. Bomba. Witebsk za to się nawrócił z podłego katolicyzmu na naszą cudowną słowiańską wiarę. Mamy do tego jeszcze naszą córeczkę, która przydałoby się, żeby zaczęła edukować się. Ma 6 lat, to jest dobry moment na edukację. Ciebie byśmy może... Nie pamiętam, co było dobre do szpiegostwa, ale spróbujemy w struggle. Ha! No naprawdę, nie spodziewałem się, <laughs> że nas uzdrowi. No ale też oczywiście musimy przeżyć to severely injured, bo to niestety dopóki się rana nie zagoi, ten kikut i tak dalej, no niestety będziemy w takim, a nie innym stanie. Teraz przyznam, mnie kusi, Sącz prosperuje, bardzo dobrze. <laughs> Kusi, bo jest takie osiągnięcie, które przypomina Czarnego Rycerza z Monty Pythona i Świętego Graala. I ono się nazywa tam oszpecony, czy tam okaleczony, czy tam zabliźniony na całe życie. I wymaga, żebyśmy mieli jedną rękę, stracili jedną rękę, jedną nogę i jedno oko. I tam jest oczywiście opcja, że możemy poświęcać się przodkom nasze części ciała, w sensie najpierw oko, potem pewnie rękę, na końcu nogę, albo w jakiejś tam innej kolejności. Tutaj mogę zapłacić 50 złota, bo akurat złota mam sporo. Ale na razie tak nie możemy podjąć tej decyzji, bo to jest tam co paręnaście lat, jeśli dobrze pamiętam. W Orszy pozbyliśmy się gildii złodziei. To tutaj mieliśmy? Gildię złodziei. Super. Takie fajne ziemię <laughs> widzę, że zdobyliśmy. Od Smoleńska. No tak, w sumie też nie mają gotówki, jak widać. To co? Mi się wydaje, że to taką jedną z takich opcji byłoby faktycznie chyba uderzenie na Tartu. Masz prestiż, nie masz prestiżu, bardzo dobrze. No więc Tartu, niech będzie Tartu.
Powołajmy sobie jak zwykle naszą wesołą gromadkę. Tutaj zgromadzimy siły. Powinniśmy mieć wystarczająco sił do pokonania naszych przeciwników. Tutaj mamy aż 19 w Orszy. Was to od razu po prostu rozwiążę. Nie ma sensu, żebyście tutaj byli. Jestem też ciekawy, że... Ha. Tutaj nasze armie się zgromadzą. I... O, straciliśmy cechę ciężko ranny. Czy tam krytycznie, poważnie ranny. A tutaj nie skończyłem. Myślałem, że są kary za inną grupę kulturową do, że tak powiem, liczby poborowych, ale jak widać nie ma. Tutaj sobie w takim razie szybko zrobimy taki szturm. Tutaj nie będziemy na 1000 ludzi szturmować. Uderzymy w ten sposób. Was złapiemy, pobijemy, zawracamy na Zemgale. Powinniśmy... No to nic, w takim razie będziemy sobie na razie oblekać. I w końcu w Krakowie nie mamy siatki przemytników. Mamy znowu trochę, złapaliśmy jeńców. Też możemy zainwestować w legalizm, co oznacza, że będziemy się już bardzo blisko do ulepszenia Krakowa na naszą, wybrania naszą stolicę. Czy mogę właśnie w tym momencie przepchnąć w ogóle tą centralizację? Maksymalna. Wszyscy popierają. Cudownie. Cudownie. I teraz tak, możemy albo sprawić, żeby nasza wyrocznia nadworna, czyli czy wróżbitka Jadwiga, poprawiła naszą opinię między nami a Kościołem, albo żeby nauczyła mnie być bardziej pobożnym. Opinia Kościoła mnie tutaj tak bardzo nie obchodzi, więc się skupiłem, żeby być bardziej pobożnymi. Tutaj sobie zaczniemy za to inwestować w takim razie w ten Sick House. I tutaj sobie ulepszymy ten keep. I możemy zbudować zamek. I zbudujemy zamek. Zacznijmy budować zamek. Chłopi zaczynają mnie znowu respektować w Sandomierzu. Bardzo dobrze. Mogę zapłacić 50 sztuk złota, nie ma problemu. Tak zwane no problemo. Zaraz będziemy kończyć nasz odcinek. Ale jeszcze chwilkę możemy jeszcze doprowadzić wojnę do końca. Do rozwiązania sytuacji. Tutaj nasz Mudzi Ta Żmudź to jest taka po prostu nieszczęsne miejsce, gdzie po prostu wszyscy się przez to... Wojciech z Wołyńskiej Rewolty. Wołyńska rewolta. Czy ty jesteś... No, to jest ciekawe. Modlę się, żeby mój syn Gniewomir, który w sumie powinien zacząć się edukować. Ty, ty to może bądź dumny po prostu. Duma ci jest w dumie jest ci do twarzy, <laughs> tak powiem. Dobra, tutaj skończyliśmy to oblężenie, pójdziemy sobie na Żmudź. Powinniśmy dopaść ich w Memelu. Dopadniemy? Nie dopadniemy. Tutaj sobie odbijemy to, za to. Hop. Nie jesteśmy dowódcą tego oblężenia, super. Spróbujemy was dopaść tu. 18. I tutaj w Memel może dopadniemy. No i tak spróbujemy was dopaść. Udało się, pobijemy, zawracamy na Kurzemę. I potem na Tartu. I powinniśmy już być zwycięzcami. Dobra, tutaj sobie zaszturmujemy, będzie A, nie było bolesne. 84%. Tutaj pójdziemy sobie na Saremę. Nasza konkubina jest w ciąży. Nasz książę Leszek, który też jest dzieciem konkubiny. Ty też bądź dumny. Duma to podstawa. Będę wierzył jej na słowo. Taki jestem dobry. No i mamy 100% i możemy sobie w takim razie złapać Tartu dla siebie. Tutaj stworzyć wasala. Wycofać armię na Żmudź ponownie i przekazać komuś ten tytuł. Ty jesteś... Ty masz co? Ty masz jedno hrabstwo, to ci przekażę Tartu. Tartu, Tartu, masz Tartu. Gratuluję. No i w tym momencie zakończymy ten odcinek. Uważam, że w końcu, no, za niedługo będziemy gotowi przynosić stolicę do Krakowa. Bo już w końcu mamy ten maksymalny legalizm i to wszystko. Tylko się trochę boję, żeby to się nie okazało nagle, że teraz z powodu tego, że Kraków jest trochę zacofany w stosunku do Sandomierza, głównie w tych technologiach, to że nagle będziemy mieli jakieś takie straszne kary. Tutaj sobie tą armię poborową rozwiążemy. <clears throat> A tak czy siak ja się z wami w tym momencie już pożegnam. No jak zwykle, do zobaczenia już następnym razem. Dzięki, trzymajcie się. Hej!